Frontowy graniczący z Ukrainą, gdzie Ukraina stanowi jednak bufor między nami a Rosją.
No, pani redaktor, to jest szereg moich jasnych deklaracji. Nie chciałbym tutaj jakichś zostawiać niedomówień. Jeśli taka będzie wasza wola, rodacy, to państwo polskie zacznie się zajmować polskimi i wyłącznie polskimi sprawami. Bo taka jest i katolicka hierarchia obowiązków stanu, i takie jest prawo polskie. I nie będzie wydawania pięć procent P K B na Ukraińców, nie będzie osiemset plus dla Ukraińców, nie będzie dopłat do ukraińskich emerytur, nie będzie przeskakiwania Polaka w kolejce do lekarza, dziecka w kolejce do szkoły i będzie deklaracja antybanderowska, nazwijmy to lojalką antybanderowską dla wszystkich, którzy stamtąd przybyli, a pragną przebywać na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej.
Ale nie, nie wszyscy są banderowcami, nie wszyscy Ukraińcy.
No, na to liczę i dlatego, i dlatego, i dlatego liczę, pani redaktor, że uczciwi, poczciwi Ukraińcy bez wahania tę lojalkę antybanderowską podpiszą, bo przecież nie wierzymy w to, żeby poczciwi ludzie mogli rzeczywiście czcić pamięć teoretyków i praktyków ludobójstwa.
Dlaczego pan chce wszystkich tak traktować?
Szuchewicza, Bandery, Doncowa, et consortes.
A, a, a jakie jest pana zdanie na temat ekshumacji na Wołyniu, z którymi cały czas państwo polskie nie może jednak się uporać i gdzieś tam jakieś drzwi się otwierają, ale one się raczej uchylają, a nie otwierają i wciąż nie możemy naszych rodaków grobów odkryć na Wołyniu?
Pani redaktor, szanowni państwo, no, władze warszawskie i w obecnym, i w poprzednim składzie po prostu nie próbowały niczego osiągnąć realnie w tej dziedzinie. Skoro zadeklarowali się tu wszyscy po kolei jako słudzy Ukrainy, no to z jakiego powodu Kijów miałby czynić jakiekolwiek koncesje, ustępstwa?
Nie no, od lat słyszę, że są rozmowy rządów kolejnych i tak dalej. No pan też słyszy.
No, pani redaktor, tu nie ma co gadać. Tu trzeba by na przykład, bo wiosna przyszła, skierować pas lotniska w Jasionce do pilnego przeglądu, konserwacji, remontu i zakomunikować, że nie wszystkie cięższe maszyny będą tam mogły lądować i, i startować. I od razu by w Kijowie przybyło ochoty do tego, żeby poważnie z Polakami rozmawiać. A teraz, ponieważ jesteśmy bezkrytycznie lojalni, mam na myśli władze warszawskie, wobec Ukrainy, wobec narodu ukraińskiego, a nie wobec narodu polskiego, no to z jakiego powodu, powtarzam pytanie, oni mieliby iść na jakiekolwiek ustępstwa, prawda? Skoro y,